Impreza. Wszyscy walą drinki. Jest fajnie. Uuu. O, myślałam, że zerwaliście. Super imprezka, bo mi daje radę. To co tam, mordo? A, to są moi przyjaciele. Zaraz wrócę, pindy. Są i mordy. No elo, no cześć, to ja, jak tam, co tam? Wow, ale super wyglądasz. Gdzie twój był chłopak Skyler? Zaraz wróci. A gdzie twój... No przecież to wiemy. Dzisiaj w The Life mamy pierwszą randkę. Serio? Czy chcesz to wszystko nagrywać? No pewnie, że tak. To będzie odjazdowy odcinek. Dobra, nagrajmy go i zróbmy... Em, no nie pamiętam słów, ale już to przerabialiśmy, to nie? No dobra, pa! No hej. Elo. y, Spoko wyglądasz. Hej, czy ty to nagrywasz? Nie. To znaczy... Em, no, <laughs> to wiesz, ale ja nie lubię, jak ktoś mi nagrywa. Możesz to usunąć już? No co tam? Mordy to on, to jakiś kupek o imieniu Colin. Colin to jest, są moje e, kobiety. <laughs> No co tam? Jezus Maria, Jezus, Jezus Maria. No elo, jak tam e, właśnie wysz Colin? Czy to, to, to mój był chłopak? <laughs> Jezus Maria. O to i co papierek? Um, tak, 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 tak. Potrzebuję jeszcze długopis.